Hej, witajcie w pierwszym odcinku z serii, w której to będziemy grać sobie w podróbki Minecrafta. Cóż, będzie tych odcinków z 6. Bardzo was przepraszam za ten pasek u góry, ale to nie jest wina telefonu, tylko gry. Oraz za to tykanie zegara, ale to nadaje tam klimatu. Dila Fluti Norm, Dilta Fluti. Co ja mówię, nie potrafię nawet. Weźmy powiedzmy... Co my tutaj możemy wybrać? Dziwna pustynia. Dobra, powiedzmy takie coś. Na przykład chcę. Powiększy również rozmiar rzeki. Naciśnijmy create. No nie, reklama nam wyskoczyła. Jeszcze jeden krzyżyk. Dobra, przynajmniej się trochę pominęło. Okej, pasek się... I jesteśmy. Cóż, jest to moje pierwsze wrażenia z tą grą. I nie wincie mnie za to, że coś źle zrobię, bo ja w ogóle jej nie umiem. O, wielbłądy, kozy? Nie jest źle, jeśli chodzi o tą podróbkę. Okej. Tak czy inaczej stało się przez przypadek coś takiego, że zrespiliśmy się na biomie bez drewna. Przejście gry jest niemożliwe. Okej, witam was przy ponownym tworzeniu. Tym razem nie wybrałem konkretnego biomu, tylko jeden taki ogólny, mieszany. Tylko powiększyłem rozmiar biomów. Jeśli ktoś z was nie wie, co to jest za gra, to nazywa się ona Planet. Jest to kontynuacja wcześniej World of Cubes. Wcześniej była taka gra, została usunięta. Jeśli ktoś z was nie wie, jakiego ja mam skina, to... A nie pokażę. Trudno się mówi. Zacznijmy od zebrania drewna. Okej, to drzewo jest dość dziwne.
Przeróbmy to na deski. Teraz weźmy sobie, zróbmy patyki i crafting. Niestety tutaj wrogi mob, jakim jest pająk, albo neutralny, nie jestem pewien. Zaatakujesz mnie, gościu? Neutralny. To jest jeszcze gorsze niż standardowe minecraftowe U. Dobra, rozpadł się. Okej. Teraz stwórzmy drewniany kilof. Ale się przestraszyłem tego zombiaka, wiecie wy? To był... Jak to jest możliwe, że zombiak dropi ghast teary? Jak? Łzy gasta. Widzimy się, jak już znajdę żelazo. Wiecie co? Znalazłem węgiel. I tak go sobie nakopmy trochę. Bo chcemy sobie oświetlać przecież te jaskinie. Craft. Starczy? Tak. Ile to pochodni? 44, fajnie. Nie, fajne jest to, że wypatrzcie, ile ja muszę się namęczyć, aby zrobić Jumping of Pillars. To jest mega niefajne w tej grze. Bo to jest najgorszy minus tej gry. Oświetlmy sobie to.
I co? Widzimy się, jak już znajdę żelazo. Wiecie wy co? Wybuchła burza z piorunami. Ja nie wiem, co się dzieje. Zaczęły się jakieś spadki klatek. Więc może odkryjmy inne funkcje tej gry. Nie że się boję tylko. Chodzi o to, że chcę pokazać wam całą grę w jakieś 10 minut, a nie w nie wiadomo ile. Okej, spróbujmy Creativa Online. Ask me later. Okej. Jakby co, to ja nie mogę sobie tutaj ustawić polskiego, bo nie ma go w ustawieniach. Okej. Czyli że ja mam budować co chcę. Taka ciekawostka, to jest takie zbagowane. Mylimy się, jak już zbudujemy coś. To jest jakaś strefa spawnu? Patrzcie, na kreatywie można bardzo długo kopać i nic nie znajdywać. Weźmy, spróbujmy coś postawić tu. Patrzcie wy na to. Okej, nie zbudujemy nic sensownego, bo ta planfa to w sumie jakieś badziewie. Patrzcie wy na ten glowstone. Patrzcie, jak go ladży pod tą wodą. Serio? Drugi raz już mnie wywaliło potem. Co to jest za mob? Przetestujmy inne funkcje tej gry. No znowu reklama. Ja już z nimi nie mogę. Wybierzmy sobie prywatne mapy. Dream Parkour. Spróbujmy.
I to ma być Dream Parkour. Prywatne mapy. Patrzcie, ile graczy się tutaj zrespiło. To ma być Dream Parkour. W ogóle ja w tej grze skakać nie umiem. W ogóle chyba nie możemy nawet skakać, jak jesteśmy podpaleni. Możemy, to jest mega zbagowane. Nie, nie. Nie chcemy tego. Do widzenia. Create, powiedzmy name. Viking. Survival. Weźmy, spróbujmy stworzyć własną mapę. To mają być jakieś żarty. Home point służy do ustawiania sobie spawna na serwerach. Jacyś gracze dołączają. Ja to chciałem zbudować. Możemy się w sumie pobić. Nie. No patrzcie wy, jakieś YouTube. Super. Dostałem reklamę. Nie, do sklepu Playów nie. Gratulacje, zebrałeś 25 coinów, czyli to taka loteria w sumie. Wejdźmy, bo już w sumie ta gra nie jest ciekawa. To znaczy, dla graczy, którzy nie mają nic ciekawego do roboty, jest. Może być najlepszą grą w historii, ale dla normalnego gracza, który ma normalnego Minecrafta, nie takiego za free. To nie